Nagrywa? Super. Jest. Jakoś tam się pytałem. Siema, to ja Maciek. Dzisiaj nagrywamy Martwe szyny, część trzecia. Coś mnie tu popycha, XD. Oh my god, jakie lagi mam. Stary, co tu się dzieje z tym pociągiem? On jest taki zbugowany i to na maksa chyba. Oh my god, ja się za chwilę zasikam. Ze śmiechu chyba. Co tu się dzieje? Weź to tutaj ustaw. Ja nie mogę, nie. Kurde. Ja nie mogę, dawaj mi to. To jest ciężkie, żeby coś tu zrobić. Weź to mi to weź. Okej, mam krucyfiks. No głupku. Zostaw mi to tu. To jest moja kasa, a nie twoja. O. Dobra, ja i tak będę od niego bogatszy, nie? Bo ciekawe, ile on ma. Pewnie jest jakieś teraz 60, 70, ale będę miał więcej. O ile mnie nie zapieszy ten typek. Dobra, już mam 100. Dobra. 180. I da 230 mam. Dobra, idę coś kupić, nie? A tu coś jest, czy nie? Nie, tu nic nie ma. Się mylą te budynki. Dobra, idę wtedy to... A tutaj co jest ten General Store? To jest ciekawe, co tu będzie. O, jest ta ścianka metalowa.
To ja to wtedy chcę. Dwa. Kurde, nie mogę tego. Jakie gówno to jest. Bo to gówno to takie ten. Co tu kupuję, to nie mogę tego zabrać potem. To raz. Cztery kupię. Ha, wyszedł, co za bambik. Ja tu kupuję, a on wyszedł. No, on ma jakieś 0 IQ chyba. Że on wychodzi se tak o. No, to doktora to kupię. Se... O nie. To jedną apteczkę. O, z dwie kupię, żeby wystarczyło. Jestem laska, trzaska mi pod paska. Jak z obrazka. Dobra, idziemy do tego General Store. Ile mam amunicji? No to trzeba to kupić. Mam tak mało. Jakby w portfelu bym miał tak mało. No, tyle wystarczy, bez przesady. No, sklep, pyk, pyk, pyk i pyk. Aha. W ogóle tego nie załadowałem. Nie no, logik, nice. Very cooked. Ile amunicji? 136. A tu co mamy? A. Da, będzie ciężko z tym ustawieniem, nie? Będzie takie ciężkie. Czekaj, najpierw te gazetki, bo jakiś bambik, bajkonik mi to odczepił i to trzeba znowu zaczepić. Okej. Dobra. Picobello. Teraz to. Tutaj, o, przyczep. O, dobra. Choć to i tak nic nie da, ale... Znaczy to to, ale mi chodzi w sensie, że... Czekaj, wstrzeć to przyczep. Czekaj, jeszcze trochę. Kurde. Co tu się dzieje? O. Bo tutaj jak będzie ten, to oni tu będą wchodzić, to nic nie da, jak tutaj to przyczepię. Bo mam tylko dwa. No to kupię więcej wtedy. Ja nie mogę, no. Jak to przenika przez to. Weź. Oh my god.
Dobra, i dawaj to tu przyczepiamy, o. Bum, cyk, cyk. Oh my god, jak to się odwraca, jak nie wiem. Jak muchy w smole. Dobra, a to tam się wchodzi, ja nie mogę. Sklerozę mam. Pan papierosik, papierosik, pipka. Jak pikosik, ananasik, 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 ananasik. I dalej nie będę mówił, co to było. Raz 20. Kurde, jakbym miał 5, to bym jeszcze kupił takie jedno, bo to 20 kosztuje. Kurde, mogę nie na amunicję tyle wydawać, to by wystarczyło. Ja cię. Jak mnie tu denerwuje, bo to się ciężko ustawia. Dobra, tak powiedzmy, mniej więcej. No, ja nie mogę. Oh my god. Tak się już noc szybko zrobiła. Dobra, i jeszcze takie z 1, 2, 4 mniej więcej. To wtedy generalnie mamy wszystko przyczepione do kupy. No chyba, że oni tu przez to i tak będą wchodzić, ale wszystko już jest zasłonięte. Właśnie, ja bym tu przyczekał, bo jak tu będą wampiry czy wilkołaki, to mogę ich sprzedać i dostanę hajs. Aha, bo to zombiaki to bieda, bo ich się nie da sprzedać. Choć mogę sprawdzić, czekaj. Bo może teraz się da, bo oni coś tam zmieniają, aktualizacje sama. Ten, nie, nie da się. To po co to daje jakieś zombiaki? Powinno się sprzedać, a nie. To jakiś scam normalny. Dobra, ja jadę, ja nie marnuję czasu, bo ja jestem zdenerwowany. Albo nie, czekaj, gdzie są jeszcze zombiaki, które teraz zdechły? Potem do paliwa się przyda. Dobra, tutaj gdzieś jeszcze? Nie, tu nie. Wait a second. Gdzie, co i jak? Bo nie rozumiem teraz. Aha, tutaj są jeszcze jakieś zombiaki. Weźcie, co ja robię. Dobra, weź ten worek. Już 9 minut nagrywania, to super. Za chwilę i tak skończę ten filmik, bo tu nie ma co robić, jak się dzień nie robi, lub wstaje.
W ogóle mnie zastanawia, jak zamknąć pogodę, bo kiedyś, jak ja miałem niemiecki i dalej mam niemiecki, ale kiedyś pani to mnie powiedziała, Maciek, wstań i zamknij pogodę. Mówiłem, co? Jaką pogodę? Jak mam zamknąć pogodę? A potem ona powiedziała, mam zamknąć okno, ja się pomyliła. <laughs> Nigdy taki żarcik. To był jakiś. A jakby na serio to było, nie? To nie żartuję. To jest jakiś kabaret mi się przypomniał. Albo ja na przykład nabierałem mamę i kolega też, żeby po mnie powtórzy i powiedział ząb zupa zębowa, dąb dupa dębowa. A nie, ząb zupa zębowa, dąb zupa dębowa. A wtedy mój kolega powiedział ząb dupa zębowa, dąb dupa dębowa. XD. No, nieważne. Bo to co ja gadam, to są takie głupoty. Głupotki w głowie. Pociąg, zatrzymaj się, co ty odwalasz? Czy cię nie posrało? No nie chce mi się nagrywać. No, cześć i czołem. Nara.